Halo, tu Ciapa. Witam Was w kolejnym odcinku o betach. Tym razem już, jak widzicie, po raz kolejny w VMware'ze. No i <laughs> ponownie w VMware'ze Workstation 16. A to dlatego, że zapomniałem, że wersja 17 usuwa mapowanie wirtualnych dysków. Super. W tym materiale zajmiemy się betą systemu Windows Vista w kompilacji 5112. Propozycje nadesłali mi użytkownicy lol myślnik CV4OU oraz icek.ty. Jeżeli kogoś pominąłem i nie wymieniłem, to i tak dzięki serdecznie wszystkim. To jest na tą chwilę pierwsza kompilacja, która nazywa się pełnoprawnie Windows Vista. Vista miała w teorii poprawić wizerunek wśród użytkowników końcowych, jak i oczywiście postrzeganie całego produktu. Tutaj zacytuję słowa Jima Allchina odnośnie tej nazwy. Vista tworzy odpowiedni obraz nowych możliwości produktu i inspiruje wyobraźnię wszystkimi możliwościami tego, co można zrobić z systemem Windows, ożywiając ludzkie pasje. Ja jakbym miał interpretować te słowa, no to ja bym powiedział, że Vista jest dla każdego. Skoro powiedzieliśmy sobie w teorii o znaczeniu nazwy, przejdźmy sobie do momentu, w którym Longhorn zaliczył swój spektakularny reset. Stało się to kilka godzin po kompilacji 4093. Stała się ona niesławna właśnie przez to, że kilka godzin później cały progres poszedł do kosza. Spowodowane to było głównie problemami z niestabilnością i wyciekami pamięci, kompletną klapą, jeżeli chodzi o zarządzanie całym projektem i organizacją, oraz kompletnym zapchaniem Windowsa Server 2003 nowymi funkcjami oraz nowymi bibliotekami Net Framework oraz Avalon, o którym opowiem później w tym filmie, co spowodowało, że właśnie ten projekt zaliczył reset, no niestety. Pokażę wam nawet to tutaj na obrazku. Jak widzicie, jest kilka odnóg od wersji systemów. Chociażby mamy odnogę z XPK, odnogę z Service Packa 1 oraz odnogę z serwera 2003. Wszystkie branche były osobno ogarniane, za to ten master, który jest tutaj na środku, był stale ulepszany, tak więc takim oto sposobem Longhorn nie powstał z bazy kodowej XPK albo XPK w Service Packu 1, a na bazie kodowej Windowsa Server 2003. Najwcześniejsze buildy Longhorna powstały właśnie na serwerze 2003 Release Candidate 1, no taka ciekawostka. Kilka godzin po to, jak zresetowano cały progres projektu, wrócono do bazy kodowej już serwera 2003 w Release Candidate 1 Service Packa 1. No i na tym systemie oparta jest cała Vista. No, mam nadzieję, że to w miarę dobrze, w przyziemny sposób przybliżyłem. No i takim oto akcentem może zacznijmy robić maszynkę. Powiem wam, że dawno tego nie robiłem. <laughs> Wybieramy sobie kompatybilność 6, 5 i 7. Wybieramy sobie Windows Server 2003 64-bitową wersję Standard Edition. Wpisujemy sobie nazwę. Wrzucamy sobie do maszynki, no dwa rdzenie na przykład. Plus do tego jeszcze 2 GB RAMu. Internet zostawiamy na nacie. Kontroler SCSI wybieramy sobie ten rekomendowany. Typ wirtualnego dysku SCSI i tworzymy sobie dysk o rozmiarze tam, nie wiem, 40 GB może być, tyle ile nam tu rekomenduje. No i to tyle. Zaznaczymy sobie jeszcze Accelerate 3D Graphics. No i możemy rozpoczynać już tutaj naszą zabawę. Pierwsze co, to wchodzimy do BIOSu. Wpisujemy sobie datę. Jest to 20 lipca 2005 roku. No i po upływie 437 dni, no to Time Bomba nam blokuje cały system, no i nie możemy z niego korzystać, więc no niestety. Tu jeszcze sobie przestawiłem tylko kolejność bootowania, ale to nic nie znaczy, ja sobie tylko tak ustawiłem. Tak więc dobra, zaczynamy. Wrzucamy sobie naszą płytkę. Wszystkie rzeczy będziecie mieć w opisie, tak więc na spokojnie. Pierwsze, co nas wita tutaj po zbutowaniu, to paseczek właśnie z ładowaniem plików, typowy dla Windowsa Visty i 7. No i nowy ekran bootowania z Longhorna, jak widzicie, taki biały. Na dzień dobry wita nas okienko z instalacją. Takie oto okieneczko jak na przykład w Windowsie Vista. Możemy sobie zobaczyć notki o becie, jak widzicie. Codename Longhorn, nawet Windows Server Codename Longhorn. Wszystko tutaj jest, jak widzicie, wszystko jest. O, tu nawet pisze, że Longhorn ogólnie nie wspiera bootowania wielu systemów naraz, jeżeli mamy system starszy od Windowsa 2000 w Service Packu 4, no proszę. Tak więc wybieramy sobie instaluj teraz. No i podążamy za tutaj instrukcjami na ekranie, oczywiście. Wpisujemy sobie klucz produktu, chyba najbardziej znany ze wszystkich. O, właśnie taki. Akceptujemy umowę, no i robimy sobie instalację na dysku. Tutaj warto nadmienić, że instalator nie ogarnie nam automatycznie tego dysku. Jak widzicie, możemy sobie wybrać jeszcze nawet rozmiar partycji. A zróbmy sobie dwie partycje, tak dla beki, nie? Więc będziemy musieli sobie zrestartować maszynę, ale partycję możemy sobie zrobić, więc to na spokojnie. Ale i tak warto sobie kompa zrestartować, bo to nam nie pójdzie, więc Ctrl Alt i Ctrl R. No i bootujemy ponownie. No i niestety musimy wpisać znowu klucz produktu. Fajnie, kurde, super. No ale teraz jeżeli klikniemy sobie partycję, no to już jak widzicie tego komunikatu tutaj nie ma. No i przy okazji widzicie, że <laughs> literka woluminu w ogóle napędu dysków się przesunęła na E, więc akurat też spoko. No więc formatujemy sobie tą jedną partycję. Przy okazji jeszcze sobie zrobimy drugą. No i dobra, no i możemy instalować w takim bądź razie. Klikamy Next. No i czekamy chwilkę, aż nam się zainstaluje, tak więc no ZW. Kurde, powiem wam, że to szybko poszło, 2 minuty raptem. Tak więc restartujemy teraz. No i czekamy teraz, już nic nie musimy klikać przy bootowaniu, więc to już wszystko z dysku pójdzie. No prawie, że z dysku, bo jeszcze nam została konfiguracja kompa. No a ten proces trwa, <laughs> no ile, no z 5 minut chyba. Przynajmniej na mojej konfiguracji tyle trwa, więc to akurat nie ma tragedii. Powiem wam tak, na 16 zdowngrade'owałem jeszcze z tego powodu, że odkryłem To, że 17 z jakiegoś powodu działała wolniej, nie wiedzieć kompletnie czemu. No a 16, no widać, że działa, nie ma tych glitchy z audio, że audio tak strasznie chrupie. No niestety, no Broadcom coś chyba zrąbał ostatnio i no 17 nie wyszła tak dobra, jak myślałem. O, ekran zniknął, tak więc to już oznacza, że już się skończyło. Ja to kurde robię post na kanał, a ten tak szybko leci, no masakra. Kurde, nawet nie zdążyłem nic powiedzieć, już mi się pulpit skonfigurował. Pff. Tak więc no, witamy na pulpicie. Jak widzicie, <laughs> mamy inną tapetę startową. Mamy tutaj, jak widzicie, jakieś trawsko. W rogu, jak mówiłem, no to mamy już właśnie informację o Viście. Co z tego, że wszędzie to jeszcze jest nazywane Longhornem. <laughs> Tego akurat wam nie powiedziałem, ale nazwa Longhorn właśnie została zmieniona 2 dni po kompilacji tego builda, czyli 22 lipca 2005 roku. Longhorn został przechrzczony na Windowsa Vista, tak więc no, <laughs> tu jeszcze są jego wzmianki w tym buildzie, więc to są jego ostatnie wzmianki. Jak widzicie po ikonkach, no <laughs> mamy tryb 16-bitowy, więc może sobie to przestawmy. 32 bity, no i od razu lepiej. Przy okazji może jeszcze sobie zainstalujemy sterowniki, zanim będziemy cokolwiek omawiać. My skupimy się na sterownikach pod XPDM. Tak jak mówiłem poprzednio, tak powiem znowu, wszystko będziecie mieć w opisie. Mamy tutaj oczywiście sterownik pod kartę graficzną oraz sterownik pod cały ten chipset. Tak więc Windows R, dev, MGMT. Znajdujemy sobie tutaj Base System Device, klikamy Reinstall Driver. Szukamy sobie tutaj sterownika na CD-ROMie. On się znajduje tutaj w VMCI, sobie instalujemy, no i mamy. Jeszcze tylko karta graficzna, mamy ją tutaj, możemy sobie tutaj zaktualizować sterownik. No i wybieramy sobie lokalizację teraz SVGA, klikamy Next. No i mamy, proszę bardzo, wszystko jest gotowe, tylko jeszcze trzeba zrestartować maszynę. Shutting down Windows Services. No i tutaj jeszcze widzicie, mamy komunikaty, jakbyśmy mieli verbose startup, czyli ten taki dokładniejszy ekran bootowania i zamykania systemu, który pokazuje nam, co się ładuje, a co się odładowuje. <laughs> No i mamy, jak widzicie, płynniejszą myszkę, no i mamy sterownik graficzny już zainstalowany, jak widzicie, SVGA 2. Tak więc podbijamy sobie rozdziałkę do 720p, no i zaczynamy chyba omawiać, co nie? Niestety będę to omawiał bez dźwięku, a to dlatego, że no, próbowałem kilku sterowników, jak nie z wersji 6.5, to jeszcze z wersji 7 i to jeszcze z wersji nowszej oraz w ogóle inne sterowniki z internetu pod kartę dźwiękową tutaj do tego systemu. No i żaden nie chciał zadziałać, naprawdę, żaden nie chciał w ogóle zadziałać. Skończyło się to na tym, że jak testowałem maszynę, to cały czas mi wyskakiwał komunikat, że znaleziono nowy sprzęt, a on nie mógł zostać zainstalowany poprawnie, bo miał jakieś błędy. Ale dobra, walić to. Tak więc zajmijmy się tutaj na razie może pierwszymi rzeczami. Mamy menu start, jak widzicie. Wygląda Tak samo jak w XP-ku. Ikonki, jak widzicie, są nowe, całkowicie, są nawet w sumie ciekawe. Wyglądają podobnie jak w Viście, więc to już tak bardzo Vista jest. Na pulpicie znajdują się trzy takie oto rzeczy. Mamy tutaj skrót do odnośnika, do zapostowywania tutaj problemów z betą i tak dalej. No jak wiemy, no wszystko jest zrobione na HTML-u, więc cały Windows. No i tutaj jak widzicie, no nie ma nigdzie odnośnika do takiego formularza. Cały ten formularz znajdował się na stronie internetowej. Tylko problem jest taki, że no ten link prowadzi do strony, która już nie istnieje, więc fajnie. Tak samo tutaj grupa dyskusyjna Longhorna, ona też nie istnieje, więc no niestety, no nie pogadamy sobie. Drugą ikonką jest Install Supplemental Drivers. To jest instalator sterowników dla Windowsa XP, które nie są w pełni kompatybilne z technologiami w Longhornie. Jeżeli mielibyśmy sprzęt, który jest tam w bazie tych sterowników, no to by się nam zainstalował, ale tak to jeżeli ich nie mamy, to jeszcze muszę wrzucić dysk, czekajcie. No ale jeżeli ich nie mamy, no to no nic nie zrobi. Trzecim itemkiem na pulpicie jest <laughs> tutaj stronka internetowa w HTML-u. Learn more about Avalon and Indigo. Tutaj mamy informacje takie streszczone odnośnie właśnie nazw kodowych Avalon oraz Indigo, które są używane w bibliotekach Microsoftu, właśnie WinFX, czyli dzisiejszym Net Frameworku. Więc w skrócie, Avalon to jest nazwa kodowa silnika unifikującego wyświetlanie interfejsu użytkownika wraz z grafikami, multimediami i dokumentami. No i on bazuje na bibliotece Net Frameworka w wersji trzeciej, tam w wersji beta, i w nowy sposób renderuje całe GUI, właśnie cały ten interfejs użytkownika, ten eksplorator, z wykorzystaniem akceleracji GPU właśnie Direct 3D, czyli w skrócie tutaj całe to renderowanie Aero się na tym opiera, nie? Drugie z kolei, czyli Indigo, to jest nazwa kodowa infrastruktury komunikacyjnej opartej na protokołach usług internetowych, no czyli coś, czego ja nie ogarniam, to jest coś odnośnie internetu, nie? Prawdopodobnie jakieś zunifikowanie protokołów, czy w ogóle korzystania z sieci komputerowej, nie wiem, przynajmniej tak mi się wydaje. Tu nawet pisze, że zapewnia tutaj jakieś bardziej bezpieczne rozwiązania i tak dalej, ale na ten temat się niestety nie wypowiem, więc no, <laughs> trudno. Mamy jeszcze tutaj dwa odnośniki do stron Microsoftu, ale no one nie działają niestety. Przenoszą nas tylko na te nowe strony MSDN. Ale jeszcze wróćmy sobie na chwilę tutaj, ponieważ możemy sobie zainstalować te wszystkie rzeczy. Możemy sobie zainstalować te biblioteki z dysku. One znajdują się, już Wam pokazuję, w Support, WinFX. No i tutaj mamy wszystko. Wchodzimy sobie w Setup, klikamy sobie Next, akceptujemy umowę, która tam gdzieś istnieje. Mamy tutaj, jak widzicie, wszystkie rzeczy zaznaczone, tak więc klikamy sobie Install. No i czekamy chwilkę, aż nam się tutaj wszystko zainstaluje. To też tam trwa, nie wiem, z parę minut, więc na spokojnie można sobie poczekać. Jak mówię, VMware teraz chodzi u mnie jak rakieta, więc to Pójdzie z płatka, chyba mi się wydaje. No i znowu szybko poszło, musiałem minutę czekać, no fajnie. Jeszcze pokażę wam coś odnośnie tych sterowników. Mamy tutaj, jak widzicie, sterowniki chociażby do kart graficznych, no i także sterowniki pod <laughs> sieć Ethernet. Mamy tutaj chociażby karty graficzne NVIDIA, mamy także karty graficzne tutaj, jak widzicie, XGI. Po drodze jeszcze natknąłem się gdzieś na kartę SISA, tylko nie wiem, czy ja to ją gdzieś znajdę, chyba może tutaj. O właśnie, tutaj się znajduje. Jeżeli zjedziemy sobie na dół, no to będziecie widzieć, dla jakich modeli wszystko tutaj pasuje. Mamy vendora, mamy produkt, no i ogólnie wszystko tutaj do opisania karty. Tak więc co nam dodaje zainstalowanie tych wszystkich rzeczy? Ano dodaje nam możliwości rozpoznawania mowy. Tylko do tego to będzie nam potrzebna karta dźwiękowa, no niestety, więc będę musiał poświęcić swoje słuchawki. No i mamy także Utility Manager, czyli ułatwiacz dostępu po prostu z Windowsa Vista w górę. Możemy sobie tutaj włączyć narratora, możemy sobie zwiększyć tutaj rzeczy na ekranie właśnie akcesoriami tutaj, chociażby właśnie lupą. Możemy sobie także włączyć klawiaturę ekranową. No i mamy jeszcze narratora w tle, który nic nie powie, bo nie ma dźwięku. Mamy także jeszcze Sticky Keys, który nie wiem, jak działa akurat. Oraz Filter Keys, czyli narzędzie, które zapobiegnie tutaj umyślnemu kliknięciu 50 przycisków. Tak więc no, ja podłączę swoje słuchawki, no i posłuchacie sobie, jak to rozpoznawanie mowy działa. Najlepsze jest to, że jak włożę te swoje słuchawki na mikrofon i podłączę je teraz do wirtualnej maszyny, to one się po prostu zainstalują normalnie. I tu jest cały paradoks tej sytuacji, że sterowniki do VMware'a nie chcą się zainstalować, a sterowniki do jakichś tam kurde różnych słuchawek od Mad Doga na przykład, one normalnie wchodzą do Longhorna, bo są kompatybilne z XP-kiem. I w ogóle jeszcze serwer 2003, no oczywiście, że to na bazie jest serwera 2003, więc to będzie działać. Tak więc zobaczmy sobie to narzędzie rozpoznawania mowy. Tutaj pisze, że mamy sobie ogarnąć mikrofon. Tutaj opisuję, jak to działa, że to dostosowuje nam głośność mikrofonu do naszej mowy. Tak więc uruchamiamy. Tak więc dobra, jeżeli ja coś mówię, no to mój głos musi się mieścić tutaj w ramach tego zielonego punktu. Wtedy powie, że jest git i w ogóle. Tylko niestety, no jeżeli klikniemy next, no to coś tam się wywali. Nie wiem w sumie, jak to przejść, może to jest niedokończone czy coś.
No i teraz jak będę mówił do tego mikrofonu, moje słuchawki będą tutaj odtwarzać to, co powiedziałem teraz właśnie w tej chwili.
Na przykład powiedzmy sobie this papaya tastes perfect.
Na przykład powiedzmy sobie this papaya tastes perfect.
No i dobra, no i to by było na tyle z tego narzędzia. No i teraz macie okazję jeszcze posłuchać sobie narratora.
Outline item. Level 1. Device play and device disc play device failed to play exclamation play exit play
Najlepsze jest to, że jeżeli wezmę device volume na maksa, to on się nie ustawi na maksa, a będzie cały czas stał tutaj w tej pozycji. Nawet jak zmienię tutaj balans dźwięku, to on też się nie zmieni. To jest głupie. Nie wiem, czy to jest nastawione na twardo, czy to jakiś bug jest kolejny, nie wiem. Ale nie, nie czytaj mi tego, bo zaraz palpitacji dostanę. Wyłącz to ścierwo. Albo w sumie wam jeszcze pokażę, co to za TTS jest. To jest tym razem Anna w wersji drugiej. No to już mogę odpiąć słuchawki. Tak więc zobaczmy sobie tutaj różne rzeczy. My już tutaj zobaczyliśmy sobie ułatwiacze dostępu. W komunikacjach i faksie nic się nie zmieniło praktycznie. Wszystko mamy to samo co w XP-ku. W zakładce rozrywka za to mamy Windowsa Media Player w wersji 10. Proszę bardzo, tu jeszcze pisze nam Windows XP, <laughs> co ciekawe. Jeżeli nie pamiętacie, jak wygląda wersja 10, no to wygląda tak. To jest finalny produkt skończony już. Akurat sam nie miałem okazji z niej korzystać, bo ja cały czas miałem albo dziewiątkę, albo jedenastkę już od razu. W narzędziach systemowych mamy tablicę znaków, która jest taka sama jak w Windowsie XP. Mamy Internet Explorera bez rozszerzeń oraz Windows Backup. Coś nowego i inaczej nazywającego się to jest SafeDocs. Tutaj mamy większość chyba placeholderów, czy mi się wydaje. Wszystkie labele oraz ikonki nie są dostosowane pod kolor tła, no niestety. To jest narzędzie do tworzenia automatycznych backupów na przykład. Te backupy możemy sobie robić akurat co tydzień. Ustawmy sobie, nie wiem, backup o godzinie 11. Regularne backupy dziennie. Możemy jeszcze sobie częstotliwość pełnych backupów ogarnąć, na przykład pełny backup miesięcznie możemy sobie ustawić. No i możemy wybrać sobie tutaj punkt, w którym ma to się wszystko zapisywać. Tutaj możemy sobie zaznaczyć, co chcemy sobie zbackupować na przykład na ten dysk. Możemy sobie zbackupować muzykę, możemy sobie zbackupować obrazki oraz filmy. No i oczywiście najważniejsze, czyli dokumenty i pliki użytkownika. Jeżeli to klikniemy, no to w teorii powinno nam to przekalkulować miejsce zajęte na kompie, ale to nie działa. Wszystko pisze <laughs> NA. No i jeszcze nie wypozycjonowane. To jest prawdopodobnie wszystko placeholder, więc oni by to się tym zajęli na pewno później. Co to jest? Welcome to SA. Że co, San Andrea? Click finish to close the wizard, ok. No i nie widzę żadnych zmian. Pff. A, jednak widzę. No i tu w teorii chyba cały ten backup się zapisał. Co my tu mamy? Mamy tutaj pliki jakieś z bootowania chyba. Albo jakieś pliki samplowe. Tutaj, jak widzicie, mamy coś jeszcze z program filesów. W ogóle many, dopiero teraz się skapłem. Jak widzicie, mamy nowy interfejs eksploratora Windows. Znacznie bliski temu, co był w Viście. Możemy sobie jeszcze tutaj pokazać preview z boku. Albo pokazać klasyczne menusy tutaj na górze. Możemy sobie wejść do systemowych informacji. Jak widzicie, tutaj też pisze Longhorn. Stąd możemy sobie też dodać, usunąć program. O, jak widzicie, Avalon miał taką ikonkę. Patrzcie, jaka tarczka. Dosłownie jak Windows Defender. <laughs> Dalej możemy sobie jeszcze zmienić tutaj ustawienia. No i skoro jesteśmy przy panelu sterowania, no to Proszę bardzo, tak wygląda. Wszystko prawie to samo co w Windowsie XP, poza paroma wyjątkami. Auxiliary Display to jest coś do wyświetlania, ale nie wiem czego konkretnie. Dalej mamy Digital Identities i to jest właśnie dla Indigo, tylko to z jakiegoś powodu nie chce mi się uruchomić. Portable Devices, tego też nie widziałem w Windowsie XP, a bo to jest Windows Media Player 10. Dalej mamy Solutions to Problems. Tutaj możemy sobie niby naprawić problemy z kompem, czy coś w tym stylu. Jak widzicie, progress bar też się zmienił, jest inny, teraz animowany. W sumie on jest podobny do tego, co był w Viście, ale no, widać, że jest trochę inny. Review Problems and Check. Tutaj możemy sobie zobaczyć zareportowane problemy, no i możemy także zobaczyć, czy można je naprawić. Unknown, unknown, bo to chodzi o sterownik dźwiękowy. <laughs> Dalej mamy zakładkę Sync Manager, synchronizowanie z telefonem, przynajmniej tak mi się wydaje. Dalej mamy opcję z wyświetleniem aplikacji 32-bitowych, znaczy nie aplikacji, tylko apletów w panelu sterowania, czyli indeksowanie tutaj naszego paska wyszukiwania w pasku menu Start. Możemy sobie go odbudować, możemy także pokazać sobie jego status. Proszę bardzo, indeksowanie. Wszystko nam tutaj przejedzie po dysku, żeby dało się to łatwo mniej więcej wyszukać. Dobrze, że to w tym buildzie już zaczęło działać, bo przedtem były właśnie próby w tych starszych betach chyba. No i ten paseczek w ogóle nie działał, a teraz jak widzicie jest funkcjonalny z tą aplikacją tutaj. Ostatnie dwie opcje nowe, no to tutaj mamy kontrolę rodzicielską, ale do tego potrzebne nam jest inne konto, więc zrobię je na szybko. Create a new account. Tylko no, <laughs> nie możemy nastawić konta limitowanego z jakiegoś powodu, nie wiem czemu. No ale trudno, create account. W sumie zróbmy jeszcze nowy. Ej, jak zrobiłem jedno konto administratora, to teraz mogę dać limitowane. Aha, no tak, bo tu jest konto administratora główne. No i teraz jak zalogujemy się na Anielewicza, to to konto prawdopodobnie zniknie. Tak więc dobra, już chyba czaję. No i tutaj tak jak to zwykle działa, czyli możemy ustawić sobie reportowanie, w co nasz ciućmok tutaj gra, na przykład te niegrzeczne gry. Możemy mu odstawić Adults Only. Możemy mu także odstawić na przykład Minesweepera, bo to jest bardzo niedobra gra. Dalej mamy Wireless Link. To jest narzędzie do ogarniania rzeczy na podczerwień. No ale jako że takich rzeczy nie mamy, no i nie ma wirtualizacji do tego, no to tym się nie zajmę. Tak więc to tyle z panelu sterowania. Jak widzicie, tak wygląda on jeszcze w wersji z kategoriami. Ale dobra, przejrzyjmy sobie wszystkie aplikacje do końca. Mamy tutaj taki oto kalkulatorek. Jak widzicie, troszeczkę zmodyfikowany interfejs chyba, czy mi się wydaje. Dalej mamy notatnik. Jak widzicie, ogólnie te aplikacje użytkowe zostały zmodyfikowane tylko jeżeli chodzi o ikonkę. Ich funkcjonalność jest dosłownie taka sama jak w XP-ku. Dalej mamy Painta. No Paint też dostał inną ikonkę, ale jest taki sam jak w XP-ku. Kreator kompatybilności to pozwala na automatyczne uruchomienie aplikacji, które są zbyt stare na przykład na ten komputer, a można by było je uruchomić w miarę możliwości. Wybiorę dla beki Media Playera, zobaczymy, co się stanie. Z tego menu możemy sobie ustawić kompatybilność na przykład z Windowsem 95, no i ta kompatybilność nam się ustawi. Ale jako że to samo można zrobić sobie tutaj, no to jest bez sensu. To powstało głównie dlatego, że tutaj Tego się nie da zrobić, to trzeba robić tylko i wyłącznie poprzez ten program, co jest bez sensu. Dobrze, że to było odblokowane później, bo naprawdę bez... Nie rozumiem tego. No i dalej mamy WordPada. Tutaj chyba jego ikonka się nie zmieniła, więc to jest to samo co w XP-ku. Narzędzia administracyjne te same jak w XP-ku, więc tego nie musimy przedstawiać. Zobaczmy sobie prezentację sieciową. Możemy nadawać prezentację. Tutaj na przykład możemy sobie ustawić hasło. Odblokowujemy sobie w firewallu. W teorii teraz, jeżeli byśmy mieli inne maszynki z Longhornem, z tą betą, to byśmy mogli sobie zobaczyć, co dany koleś robi tutaj na kompie i tak dalej, nie? Ludziki mogliby sobie wchodzić tutaj, no i wybrać sobie prezentację, którą chcą zobaczyć, no ale no, nic nie ma w sieci, więc nic nie zobaczymy. No i to tyle, jeżeli chodzi o te aplikacje. Ale mamy jeszcze jedną opcję. Mamy jeszcze Turn UAP Settings On or Off, czyli to uruchamia nam ochronę kont użytkowników. Możemy sobie to włączyć, jakby, nie? Ale to wymaga <laughs> wylogowania się z profilu i zalogowania ponownie. No i niestety nasz administrator zniknął. No niestety. Tak więc logujemy się na Anielewicza. Wejdźmy sobie jeszcze do panelu sterowania. Dopiero teraz to odkryłem. Zobaczmy sobie na przykład prędkość procesora. No i to jest to UAP, które nas będzie pytać teraz o prawa administratora. Przed zrobieniem każdej zmiany teraz takiej bardzo, bardzo administracyjnej, no to będzie nas prosić o hasło albo użycie innego konta, na przykład administratora. No i tak to będziemy mogli sobie teraz wszystko mogli zrobić, więc <laughs> spoko. Zabezpieczenia plus plus. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj wygląd całego systemu. Teraz ten motyw nie nazywa się jakiś Jade, Slate, to się nazywa już normalnie Aero, ale mamy jeszcze opcję motywu klasycznego, więc to, <laughs> proszę bardzo. To już jest bardzo Vista, <laughs> jeżeli chodzi o to wszystko. Tapetki takie same jak w Windowsie XP, no nic się nie zmieniło, no może poza tym, że jest dodana właśnie nowa, ta, która właśnie prezentuje to trawsko tutaj. No i pod tym znajduje się, proszę bardzo, Windows XP Professional 64-bitowy system, ale to nieprawda, gdyż to jest bazowany na serwerze 2003, więc idźmy z tym. Mamy jeszcze Internet Explorera w wersji 7.0, w wersji beta, jak widzicie, watermark 2005 rok. Oczywiście większość stron, no, nie będzie działać, ale example.com to już pewnie przyjmie. Oczywiście. Przejdźmy sobie jeszcze do rzeczy z Eksploratora, bo wam nie pokazałem. Pokazałem wam, jak on wygląda tutaj, ale nie pokazałem wam go głębiej. Widzicie, że on zmienia kolorki? To jest akurat ciekawe, gdyż przedtem tego nie było. Albo było, tylko nie pamiętam. Na przykład, no, wchodząc do muzyki, kolor zmienia się na czerwony. Wchodząc do filmów, kolor zmienia się na pomarańczowawy. No i tak w koło, w koło. No, bardzo ciekawa funkcja. Domyślnie jest on taki właśnie taki niebieskawy, purpurowy gradient. No i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o aplikację.
Zobaczmy sobie jeszcze tutaj, co mamy po boku. Jak widzicie właśnie, bo nie zdążyłem pokazać, w akcesoriach w ogóle tutaj w menu Start nie ma gier. Gry zostały przeniesione tutaj, do osobnego tutaj jakby menu. Jak widzicie, mamy tutaj Freecella, mamy Kierki, mamy Sapera, mamy Pasjansa oraz Pasjansa Pająka. Jeżeli chodzi o gry, no to są te gry oczywiście domyślne z XPK, więc to nic dziwnego. Sam zagrałbym się w tego Freecella teraz trochę, ale kto zaraz odcinek nagra, jak nie, a kurde, to kto nagra, co nie? O właśnie, bym był zapomniał jeszcze na koniec filmu. Powiem wam mniej więcej, jak się tutaj instaluje Aero. O, by the way, witamy w folderze moim projektowym. Tutaj mam pliczek UXSS właśnie z tej bety pod 64-bitowy system. No i tak, problem polega na tym z Aero u mnie, że gdy próbowałem spatchować ten plik, to nie mogłem tego w ogóle zrobić, albowiem tego pliku nie mogę usunąć, gdyż nie mam żadnych permisji. Mimo że jestem administratorem, nie mogę nic zrobić. Próbowałem także mapować dysk VMware'em, ale to też nic nie pomagało. I nie wiem, kurde, jak to cholerstwo ogarnąć. Jeżeli macie jakiekolwiek propozycje, jak można inaczej patchować ten system, czy w ogóle jak podmieniać pliki na dysku z VMware'a, no to możecie zostawić komentarz, bo ja akurat nie wiem, czym to doprowadzić do stanu działalności. No a jeżeli ktoś jest ciekaw, jak wygląda Aero na tej wersji, no to tak wygląda. Nie wiem, ja nie umiem Aero instalować nigdy na tych Longhornach. Nie miałem w ogóle szczęścia do tego, że tak powiem. Po prostu Aero z Longhorna i ja nie chodzimy ze sobą w parze, więc niestety nie ogarnę tego. No i niestety tym akcentem kończymy filmik z Longhornem. Wiem, pokracznie dzisiaj było, ale jest 23:29 i jestem zmulony. Tak więc standardowo, jeżeli macie jakiekolwiek propozycje co do następnych filmów, no to możecie śmiało zostawić komentarz pod tym filmem albo gdzie indziej. Wtedy te wasze propozycje sobie przeanalizuję i dodam do swojej listy. Jeżeli podobają wam się takie treści i chcecie ich więcej, no to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o następnych filmach. No i co? Dziękuję wam bardzo jeszcze raz i trzymajcie się do następnego materiału. Shit! Windows wyłączy się za 27 sekund. No już nie.